Pani mi jawi się sekretem, zwierzenia niesłyszalnym szeptem. Kiedy z szelestu słów pojmuję to, co oddechu pani ciepłem, jak skok płomyka, który rozjaśnia albo pomniejsza światła okrąg. Tak ty się stajesz to zalotną, to niemo prosisz o samotność. Niedomówienie. Niedomówienie jest właśnie tym, co mi pozwala na istnienie w cienistej okolicy pani rzęs. Niedomówienie jest właśnie tym, co najboleśniej w tobie cenię, gdy bardzo chcę usłyszeć tak i boję się usłyszeć nie. Jakie to dawne sentymenta odnaleźć można w wiatru śpiewie. Pani pamięta. Pani pamięta to, czego nie wiem. Może bezwiednie grę prowadzę. Ty jej reguły znasz, o pani. Dlaczego nie chcesz mi ich zdradzić? Bym mógł się ustrzec od przegranej.